Czołówka cyklu. Rozbudowa infrastruktury kolejowej. Turystyka, uzdrowiska, biznes, gospodarka, promocja międzynarodowa, ochrona zdrowia, odnowa zabytków, ochrona środowiska, odnawialne źródła energii. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Widok na rozległą panoramę pól, lasów i zabudowań.
Kapitał społeczny jest siłą napędową rozwoju małopolskich wsi. Dzięki funduszom europejskim lokalne społeczności mają możliwość realizacji projektów, które zmieniają ich codzienne życie. Od nowoczesnych przedszkoli przez innowacyjne inicjatywy edukacyjne, aż po działania społeczne. Małopolskie wsie kwitną, a fundusze europejskie są motorem tego rozwoju.
Najazd z góry na nowoczesny plac zabaw dla dzieci.
Jednym z projektów, który doskonale pokazuje, jak fundusze europejskie wpływają na rozwój kapitału społecznego, jest Spółdzielnia Socjalna Przedszkolaki to My.
Mówi Marcin Bulanda, prezes lokalnej grupy działania Korona Sądecka.
Spółdzielnia Socjalna Przedszkolaki to My działa od dwa tysiące dziewiętnastego roku dzięki pozyskanej dotacji z Małopolskiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej w kwocie trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Za te środki udało nam się wyposażyć pięciooddziałowe przedszkole dla stu dwudziestu dzieci oraz zatrudnić kadrę nauczycielską i pomoc społeczną. Prowadzimy, y, to przedszkole już od pięciu lat. Zatrudnionych jest trzydzieści jeden osób łącznie, z czego aż dwadzieścia osób to są osoby wykluczone społecznie.
Dzieci podczas zabawy przy tablicy.
Fundusze europejskie wspierają także projekty, które rozwijają zainteresowania mieszkańców. W Siołkowej dzięki wsparciu unijnemu powstało mini obserwatorium astronomiczne.
Widok z góry na wnętrze mini-obserwatorium.
Miejsce, gdzie pasja do nauki łączy się z możliwościami, jakie dają fundusze europejskie.
Mówi Krzysztof Bochenek, założyciel Mini Obserwatorium Astronomicznego.
Pomyślałem sześć lat temu, że chciałbym podzielić się moją pasją do obserwacji kosmosu z innymi ludźmi z mojej miejscowości.
Pan Krzysztof przy przyrządach.
W ciągu mojej drogi poznałem też L G D Koronę Sądecką, lokalną grupę działania, która pomogła mi zrealizować moje marzenie i pozyskać środki na budowę mini obserwatorium astronomicznego w Siołkowej.
Rozsuwany dach obserwatorium.
Dzięki funduszom unijnym udało mi się zakupić teleskop, tak zwany refraktor, oraz wybudować wiatę, czyli z odsuwanym dachem, gdzie w łatwy sposób mogę prowadzić obserwacje astronomiczne.
Wnętrze drewnianej wiaty obserwatorium.
Takich projektów jest wiele, a ich realizacja nie byłaby możliwa bez wsparcia funduszy europejskich.
Plakietka informująca o wsparciu projektu.
Już wkrótce rozpoczynamy nabory z nowego okresu programowania i tutaj serdecznie zapraszamy właśnie te najmniejsze stowarzyszenia, które zainteresowane są prowadzeniem swoich projektów. Będziemy udzielać dotacji do trzydziestu tysięcy złotych. Mamy też propozycję dla gmin, dla jednostek samorządu terytorialnego na budowę infrastruktury kulturalnej, w tym świetlice wiejskie oraz rozwój i budowa małej infrastruktury rekreacyjnej, czyli place zabaw, skateparki, mała architektura zieleni. Zapraszamy.
Mówi Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego.
Rozpoczyna się kolejny rozdział dla rozwoju małopolskich obszarów wiejskich. Po raz pierwszy w Małopolsce będą realizowane lokalne strategie wielofunduszowe. To bardzo ważny moment dla regionu. Jestem przekonany, że środki z funduszy europejskich zostaną dobrze zainwestowane i wykorzystane do rozwoju naszego województwa.
Widok z góry na węzeł kolejowo-drogowy.
Dzięki nowej perspektywie możemy kontynuować rozwój i nadal korzystać ze wsparcia finansowego w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Skontaktuj się z lokalną grupą działania działającą na terenie Twojej miejscowości, aby uzyskać więcej informacji i pomoc przy otrzymaniu dofinansowania.
Lista realizatorów.
Fundusze Europejskie. Wspólnie tworzymy przyszłość Małopolski. Kampania dofinansowana przez Unię Europejską.